Niedziela na serio. Słowo Boże dla narzeczonych, małżeństw i rodzin. Prowadzi i zaprasza ksiądz Maciej Dalibor, salwatorianin.
Szczęść Boże, moi drodzy, witajcie w trzecią niedzielę zwykłą roku C. Wsłuchajmy się w słowo z pierwszego czytania z Księgi Nehemiasza z ósmego rozdziału, a także w pierwszą część Ewangelii z tej niedzieli, Ewangelii według świętego Łukasza, to jest pierwszy rozdział, pierwsze cztery wersety, mimo że w liturgii będziemy słuchać trochę dłuższego fragmentu. Pierwsze czytanie z Księgi Nehemiasza. Kapłan Ezdrasz przyniósł prawo przed zgromadzenie, w którym uczestniczyli przede wszystkim mężczyźni, lecz także kobiety oraz wszyscy inni, którzy byli zdolni słuchać. I czytał z tej księgi, zwrócony do placu znajdującego się przed bramą wodną, od rana aż do południa, przed mężczyznami, kobietami i tymi, którzy mogli rozumieć. A uszy całego ludu były zwrócone ku księdze prawa. Pisarz Ezdrasz stanął na drewnianym podwyższeniu, które zrobiono w tym celu. Ezdrasz otworzył księgę na oczach całego ludu. Znajdował się bowiem wyżej niż cały lud. A gdy ją otworzył, cały lud powstał. I Ezdrasz błogosławił Pana, wielkiego Boga, a cały lud, podniósłszy ręce, odpowiedział: Amen, Amen. Potem oddali pokłon i padli przed Panem na kolana twarzą ku ziemi. Czytano więc z tej księgi, Księgi Prawa Bożego, dobitnie, z dodaniem objaśnienia, także lud rozumiał czytanie. Wtedy Nehemiasz, to jest namiestnik, oraz kapłan pisarz Ezdrasz, jak i lewici, którzy pouczali lud, rzekli do całego ludu: ten dzień jest poświęcony Panu, Bogu waszemu. Nie bądźcie smutni i nie płaczcie. Cały lud bowiem płakał, gdy usłyszał te słowa prawa. I rzekł im Nehemiasz: idźcie, spożywajcie potrawy świąteczne i pijcie słodkie napoje. Poślijcie też porcję temu, który nic gotowego nie ma, albowiem poświęcony jest ten dzień Bogu naszemu. A nie bądźcie przygnębieni, gdyż radość w Panu jest waszą ostoją. Tyle z pierwszego czytania. Pójdźmy jeszcze do Ewangelii według świętego Łukasza, pierwszy rozdział, wersety od pierwszego do czwartego.
Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których ci udzielono. Dlaczego te dwa fragmenty, całe pierwsze czytanie i początek Ewangelii? No, natchnęło mnie to w ten sposób, że i tu, i tu widzimy pewne postawy kogoś ważnego wobec swojej społeczności. Tym kimś ważnym w pierwszym czytaniu jest Ezdrasz. Na początku jest on nazwany kapłanem, potem pisarzem, a potem wspólnie kapłanem pisarzem. On przynosi Księgę Prawa, on odczytuje. On staje się dla ludu, który przyszedł, mężczyźni, kobiety i wszyscy, którzy mogli rozumieć, wszyscy, którzy byli zdolni słuchać. Ezdrasz staje się dla nich takim zwiastunem, jakąś figurą kogoś, kto, kto pomaga im usłyszeć Boga. Kogoś, kto wprowadza ich w świat Boga. Kogoś, kto prowokuje ich powrót do Boga. W Ewangelii taką osobą, taką figurą jest sam ewangelista Łukasz. Wobec Teofila, którego tutaj przywołuję, ale też wobec całej wspólnoty, którą reprezentuje tutaj Teofil. I tak samo jest ewangelista kimś, kto pomaga pojąć, pomaga przekonać się, kto otwiera świat w jakiejś mierze trochę znany, a trochę nieznany. Więc ta figura, te dwie postaci, Ezdrasz i Łukasz, Oni są jak rodzice. Rodzice wobec swoich dzieci. Oni są jako liderzy, jako ci, którzy przewodzą, którzy nadają ton, którzy są odpowiedzialni. I na pewno kimś takim jesteście wy jako rodzice. Dla siebie nawzajem, w różnych momentach, różnie się to pewnie rozkłada, dla siebie nawzajem jako małżonkowie. Chcę więc skupić waszą uwagę dzisiaj na, na tym, co robią Ezdrasz i co robi Łukasz. Łukasz po pierwsze mówi, że postanowił, czyli podjął decyzję. W takim byciu kimś odpowiedzialnym, w byciu rodzicem, jest ważna umiejętność podejmowania decyzji. Jest ważne, aby postanawiać. I może niekoniecznie w taki sposób, że postanowiłem, że dzisiaj w naszym domu nie będziemy jeść mięsa i koniec. To nie o takie postanowienia chodzi. Ale dobrze byłoby spotkać się z tym, jeżeli to jest w ogóle tematem, bo może nie być. Czy umiesz postanawiać? Czy też umiesz postanawiać w taki sposób i w tych sprawach, w jakich pokazuje to dzisiaj ewangelista Łukasz, w jakich pokazuje to dzisiaj kapłan pisarz Ezdrasz. Postanowiłem, pisze Łukasz, zbadać, czyli postanawia zająć się. Wiemy, że chodzi o, o życie Jezusa, wiemy, że chodzi o Ewangelię, wiemy, że, że chodzi o Boże sprawy, o wiarę. Czyli yy, Łukasz jako odpowiedzialny za, Łukasz powiedzmy jako rodzic yy, postanawia zbadać, postanawia zająć się wiarą, postanawia zbadać dokładnie. Tak to, to zajęcie się wiarą, najpierw jest cały czas mowa o tym, co robi Łukasz. Wiadomo, że robi to ze względu na Teofila, ale, ale on to robi niejako wewnątrz siebie. On to robi również dla siebie. On to robi, on się tym zajmuje.
Tak, ten, ten Teofil, póki Łukasz tego nie zrobi, może się tylko przypatrywać temu i uczyć, bo kiedyś być może sam Teofil stanie się rodzicem, stanie się liderem, stanie się kimś odpowiedzialnym za wiarę innych. No ale póki co Teofil może przypatrywać się, jak Łukasz to robi. Jak Łukasz podejmuje decyzje, jak, jak Łukasz bada, z jaką dokładnością on to robi i że on postanowił zbadać dokładnie wszystko. Że to nie jest wybiórcze, że to nie jest takie y, zajmowanie się, y, a jak mi się zechce, to się zajmę, a dziś mi się nie chce, to się nie zajmuję. Nie, on to robi, on to bada, on to bada dokładnie i on bada dokładnie wszystko. Wszystko po kolei. Od pierwszych chwil. Od samego początku. Niczego nie chce przeoczyć. Wszystkim chce się zająć, bo wie, że to jest ważne dla niego jako dla Łukasza, tak, który sam jest, chwilę wcześniej pisze o tym, pisze o naocznych świadkach, pisze o sługach słowa i on przez to postanowienie, przez to badanie, przez tę dokładność, przez to, że dotyczy to wszystkiego od pierwszych chwil, on sam staje się naocznym świadkiem, on sam staje się sługą słowa. I dopiero kiedy on tym zajął się w swoim życiu, zajął się Jezusem, zajął się wiarą, dopiero wtedy opisuje to Teofilowi. Opisuje po kolei, też niczego nie pomijając. To jest rolą ojca. To jest zadaniem rodzica. Opisać, co opisujesz twoją codziennością, twoimi wyborami, twoimi zachowaniami. Na co twoja codzienność, twoje zachowania, twoje wybory wskazują, że, że czym się zajmujesz? Co badasz? Co robisz z dokładnością? Czemu w stu procentach się poświęcasz? I dlatego to opisujesz swoim życiem. Czy twoje życie opisuje Jezusa? Czy twoje życie opisuje twoją więź z Jezusem, twoją wiarę? I czy masz świadomość, że twoje życie, opisując coś, Uczy twoich bliskich, twoje dzieci, że to są sprawy ważne, bo ty się nim, nimi zajmujesz. Takie pytanie jest właśnie, czy zajmujesz się nimi, bo tak postanowiłeś, że to jest twój wybór, czy zajmujesz się jakimiś rzeczami, bo to nie jest twój wybór, bo one ci się narzucają, czy zostały ci narzucone, ale ty wobec tego pozostajesz taki bezwolny, właśnie bezdecyzyjny. Zajmujesz się nimi, nie postanowiwszy zajmować się nimi. To jest Łukasz. Jest jeszcze kapłan pisarz Ezdrasz. Tak? Jako rodzic, jako ojciec, no też jesteś kapłanem. Czemuś składasz ofiarę. Też jesteś pisarzem, bo piszesz jakąś historię. O tym pisaniu było trochę przed chwilą. Więc tutaj to, to ten, ten, ten kapłan, którym, którym jesteś, którym jesteście jako rodzice, bo, bo czemuś składacie ofiarę, bo, bo czemuś oddajecie hołd, bo coś na tym ołtarzu waszego życia czcicie. A kapłan pisarz Ezdrasz przynosi prawo, księgę prawa, przynosi Boże Słowo. To słowo, które, jak słyszymy w dzisiejszym psalmie, jest doskonałe i pokrzepia duszę. Czyli kapłan pisarz, on ma przynieść swoim, swojej wspólnocie, tym, za których jest odpowiedzialny, ma przynieść i dać, podać coś, co jest doskonałe i coś, co pokrzepi duszę. Nie tylko ciało, ale, ale pokrzepi również duszę. Tak, co przynosisz? Co wnosisz w twoje małżeństwo, w twoją rodzinę? I czy to jest doskonałe, co wnosisz? I czy to krzepi duszę twoich bliskich, twojego współmałżonka, twojego męża, twojej żony, waszych dzieci? Czy to, co wnosisz sobą, czy to jest krzepiące? Ten kapłan, pisarz Ezdrasz, on przyniósł tę księgę prawa i on zaczyna z niej czytać. Czyli on podaje to, co jest doskonałe i to, co pokrzepia duszę tej swojej wspólnocie. On, to, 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 to nie jest tylko tak, że y, tam masz w lodówce, odgrzej sobie. No przecież Było w naszym domu Pismo Święte. No przecież mówiłem ci, że masz się modlić, że masz chodzić do kościoła. Przecież była w naszym domu Wigilia i nawet czytaliśmy fragment z Ewangelii Łukasza. Ale czy ty to podałeś? Czy ty to podałeś najpierw sam skorzystawszy z tego doskonałego i pokrzepiającego duszę duchowego pokarmu? Bo ty tylko wtedy skutecznie podasz. Nie wiesz, kiedy ten człowiek to spożyje, zasymiluje, ale skutecznie podasz wtedy, kiedy sam zasymilowałeś, kiedy sam spożyłeś. Kapłan pisarz Ezdrasz yy, czyta, podaje to, co jest doskonałe, co pokrzepia duszę, yy, będąc zwróconym do ludu. Czyli jest to wobec. To nie jest takie bycie obok. To jest bycie twarzą w twarz. To jest spotkanie się z tymi ludźmi, z tymi twarzami, z ich wzrokiem, z ich mimiką, z tym wszystkim, co ze sobą niosą. Kapłan pisarz Ezdrasz otwiera tę księgę doskonałego, pokrzepiającego duszę Bożego Słowa na oczach ludu. Tak oni widzą. Oni widzą, że on otwiera tę księgę. Tak twoje dzieci, wasze dzieci, one, one też mają widzieć, że wy z tego, co jest doskonałe, z tego, co krzepi duszę, po prostu korzystacie. Że wy się tym karmicie. I że w was jest ta postawa na błogosławienie Pana. I że to, kiedy trzeba, rodzi w was łzy pokuty, ale że też to rodzi w was radość. Że umiecie zapłakać nad swoimi błędami, ale umiecie też się cieszyć, że, że radość w Panu jest waszą ostoją. Spróbujcie zobaczyć te dwie postaci, Ezdrasza i Łukasza. Spróbujcie się w nich jakoś odnaleźć i w taki sposób służyć swoim bliskim. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.